Darek, przyjechaliśmy w te góry do Ogrodzieńca. Tylko jeden jest minus. My jesteśmy kanałem Wszamiarzy i jestem głodny.
Powiem ci szczerze, że ja też już zgłodniałem, bo tak siedzimy na tym powietrzu. Piwko się pije i by coś człowiek wszamał na ten żołądek, nie?
No właśnie. I teraz kto nam pomoże?
Trzeba czekać na Rafała.
No to czekamy na Rafała, no i z, z głodu już mnie ssie.
Ale mam to, na co czekaliście. Już nie będziecie głodni.
Chociaż, chociaż lekkie wszama, wszameł, wszamerko.
Darek, trzymaj.
Oj, chuj.
O,
Ja będę dalej głodny. <laughs>
będziesz dalej głodny. Ale mam drugiego rogalika. Dawid, trzymaj. Ło, pół.
Dalej będziemy głodni.
Też będzie głodny, ale mam alternatywę.
Jaką?
Patrz, co znalazłem. Mam ogóra.
Ogórek.
Wow.
Lepiej złapać ogórka niż kolegę za szurka.
<laughs> Siemaneczko.
Cześć, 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 cześć.
Dzisiaj trochę tak inaczej.
Szybszy, szybciej tłusty czwartek przyszedł do nas.
Tak.
<laughs>
Dzisiaj testujemy ponczusie, coś nowego niż cały czas jakieś schabowy, kebaby i w ogóle, i placki.
I placki.
Dzisiaj spróbujemy ponczusia, ja mam jednego z cruncha, to jest chyba jakaś płatki czy coś takiego. I z białą czekoladą. Pokaż no, kamerzysta. Lokal się nazywa, jesteśmy oczywiście w Sosnowcu, nazywa się Hot da, do, Donut.
<laughs> Donat, donat, coś takiego.
Hot Donut.
Tak, oczywiście Raffaello i, i, i... O Boże, teraz sobie zapomniałem. Eee, nie marmolada, tylko jak to się no drugie nazywa?
Róża?
Nie róża. Mm, e...
Morta... nie. Mortadela. <laughs> Kurwa.
Mortadella, teraz jakbyś to do, to powiedział, to ja pierdykam cię. Porzeczka, o!
O. No to po, porzeczka, mortadela czy bucem to ma tyle ze sobą, że...
Tak. Mm.
Dobra, no próbujmy w końcu coś innego, coś na słodko.
Tak. Najwyżej później będziemy kalorie palić.
Mm. Mm. Nadzienie jest bardzo daleko.
A dzień dobry, strasznie się sypie, ale to normalne w pączkach.
Bardzo daleko jest to nadzienie, nadzienie, żeby spróbować.
Powiem to tak, jest mm, super.
I cały czas, cały czas...
Super mięciutki jest. Taki mięsisty. No, naprawdę.
O. Hmm. Hmm.
Ale ja też nie mogę się dokopać do tego nadzienia. No serio.
Zawsze tutaj pod, pod tą pączkarnią, jak jest tłusty czwartek, to jest po prostu multum ludzi, nie?
Naprawdę, ludzi jest tyle, że...
No dobra, tak sobie spróbuję jeszcze to.
Mm.
O.
Tyle nadzienia wyskakuje od razu. Ale dobre nadzienie.
Bardzo dobre, no, czekolada taka, no.
Boże. Super.
O.
Tu masz tego.
Spróbuj.
Jakieś płatki mówiłeś, tak?
No.
Tu masz tego.
Bardzo dobre, takie puszyste te pączki. No. Mięciuszkie. Nie to tak jak w Biedronce by się kupiła.
No.
Ale ty, ale tego nadzienia to sobie nie żałuję.
Nadzienia nie żałują, nie żałują właśnie, no.
Hmm. Czarna porzeczka to jest.
O. O, u ciebie od razu czuć płateczki. Czekolada od razu wchodzi.
Ta, ta czekolada coś tak z orzechem trochę, nie?
No. No.
Troszkę późno żeśmy dzisiaj byli, bo już był taki bardzo mały wybór tych pączków, nie?
No nie było za dużo, ale no. Godzina osiemnasta.
Powiem ci, że nawet bez samego nadzienia, samym tym lukrem bym mógł to jeść.
Dokładnie. Ale za słodki jak dla mnie już.
To jest to właśnie, że oni, te czekoladowe są bardzo słodkie, ale jest tego nadzienia bardzo dużo i nie żałują sobie naprawdę niczego, nie?
Mhm.
Mm, no, no.
Serio dobre.
Pyszny pączek. <laughs> Cały byle w tym lukrze. No ale mówię, samego nawet z lukrem bym mógł zjeść bez cukru.
Super, no.
Dobra, ta biała czekoladka. To jest to, że to nadzienie jest tylko tak bardzo w środku.
Ej, a jak ci smakował ten? Jakbyś mi dał porównanie? Mój czy twój? Teraz? Nie, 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 nie. Tamtego.
No.
Tamtego, co żeśmy jedli. Którego byś wybrał bardziej?
Ja to wiesz, że lubię bardzo słodkie.
No.
To bym wybrał i tak czekoladowego.
Chociaż powiem to tak. Dobry był e, ten porzeczkowy, ale też bym wybrał czekoladowego, no. Po prostu oddany czekoladzie jestem, lubię czekoladę, to to. Ale bo jakby była mar marmolada, to myślę, że bym wybrał marmoladę z tego.
A to masz Raffaello, tak?
Tak, a to jest Raffaello. Nie wiem, co to jest to biało u góry w ogóle.
I to będzie ten coś kokosowego, nie? Jak skoro Raffaello.
Ale to, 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 co tutaj jest, nie? Jakiś glutek.
Mam nadzieję pewnie. Gluten.
No.
<laughs> A ja powiem ci, że ten czekoladowy i ten biały, jeśli bym miał między tymi wybierać, to bym wybrał bardziej tego białego. Mm. To tak no.
Ogólnie to ja też wolę białą czekoladę sobie niekiedy zjeść, nie?
No, ale słodki też jest, jak nie wiem.
A Raffaello taki powiem, że troszkę zleżany. Mm.
Nie lubię tak kokosu, ciekawe jak to będzie smakowało. Na przykład kokosu nie lubię, ale tak jak na przykład zwykłe Raffaello, to zjem. Ale kokosu ogólnie nie lubię.
Tak, ale na przykład takie coś jak jest manki czy coś, to nie, nie, już tego nie ruszę.
To smakuje typowo jak Raffaello.
Mm.
Samo, samo te.
Ale ten kokos zleżany jest. Ja rozumiem, że jest ta godzina, to to, że mógł, mógł troszkę poleżeć. Co innego jakbyśmy od razu te świeże żeśmy takie byśmy wzięli.
No jest. Co to ten glutek?
Nie wiem właśnie. Jak, jakbyś zauważył, to nawet go nie spróbowałem. <laughs> A twój biała czekolada, tak?
No. Dobre, ale słodkie.
Calutki. Ale naprawdę one są tak mięsiste, wypasione. No. Wow. Od razu czuć czekoladę na, na, na samym wejściu, nie?
Pomimo, że to... to... Wow, aż mi się tak słodko zrobiło już.
No.
Czy to jest to Raffaello, ale też jest bardzo słodkie. Bardzo zakleja. Ten glutek to nawet nie wiem, co to było. To takie bezpłciowe.
<laughs> Ja nie chciałem próbować. Mówię, dam ci cały.
Takie...
<laughs>
Było chyba do, dla wyglądu ino.
A ten, ten aż zatyka. Tyle ma czekolady.
Nadzienia sobie nie żałuję.
No. I po pierwsze też nie są drodzy jacyś.
No w sumie za
Mm.
trzy pączki, no bo nie licząc jednego, to zapłaciłem dwadzieścia złotych i dziewięćdziesiąt groszy.
No.
To ja za dwa dałem trzynaście chyba.
To licząc,
Coś takiego.
że to jest bardzo dobre, to nie ma co żałować, naprawdę.
Nie, nie, nie. To nie jest jakiś z Lidla pączek czy z Biedronki. To jest normalnie mistrzostwo świata. Petarda.
No tutaj, tak jak mówiłem, jak przychodzi tłusty czwartek, to kolejka jest taka, że ludzie tutaj potrafią po godzinami, godzinami stać przecież, nie?
No to jest...
No, bardzo dobre, bardzo mogę. Jeśli lubicie bardzo słodkie, to naprawdę polecam, bo
Ja to samo. Możecie przychodzić śmiało.
takie
Przyjechać do Sosnowca. Do najlepszego miasta.
od razu bym, od razu bym dał dziesięć na dziesięć, bo
<laughs> Też daję i...
w końcu coś innego niż kotlet albo placek.
No. Tak. Ale mamy jeszcze dla was w zapasie coś jeszcze, więc jedziemy dalej.
Jedziemy dalej, także widzimy się za niedługo.
Hej dziewczyno, nie bądź taka. Postaw loda dla chłopaka. Kiedy żona cię opieprza, kup loda, będzie lepsza.
<laughs>
<laughs>
To co, lecimy dalej ze słodkościami? Jeśli to można nazwać słodkim, chociaż można, bo
Tak, przyjechaliśmy zaraz na, do, do lodziarni. Bardzo dobre lody mają ponoć. Yy, za dwie, dwie gałeczki yy, trzynaście pięćdziesiąt.
ja to w sumie nie wiem, ile zapłaciłem, bo tak na to nie patrzyłem, bo jeszcze wziąłem, bo wziąłem jeszcze dwie rurki.
Ale rurki wziąłeś.
Znaczy, no jedna do domu, jedna teraz na spróbowanie. Rura z bitą śmietaną, jak ta lala. A jakie masz smaczki, powiedz?
Do tego mam tak. Truskawka sorbet, mój ulubiony. I, i, i śmietankę, nie? Polska biało-czerwoni. Patrioty, patriota ze mnie.
Aha. Ja już nie mogę normalnie, bo aż cieknie z tego. Ja sobie wziąłem szarlotkę i kawkę espresso. Bardzo dobre. Mm. A jak to w ogóle się nazywa?
Nie wiem, pokaż, bo ma zdjęcie tam.
Właśnie, zaraz powiem, wystalkujemy.
<laughs> No.
Eee, jak to się nazywa? Kraina lodów. Prawdziwe lody rzemieślnicze. A gdzie to się znajduje?
Yy, na Orionie.
W Sosnowcu.
W Sosnowcu, tak. Yy,
A ulica? Nie wiem.
to nie, nie jest bohater Monte Cassino?
Nie wiem. To jest ulica Wielkiej, Wielkiej Niewiadomej, o.
Albo Kisielskiego. O.
Ale bardzo dobry ten lód. Ale ten...
O, powiem ci szczerze, że znajomi nam bardzo dobrze polecili, bo to ogólnie znajomi nam polecili, żebyśmy przyjechali.
Ale... Ale ta szarlotka to bardzo słodka jest.
W ogóle ty, ja mówię szarlotkę. Szarlotkę, to myślę, że ciasto ci weźmie da. A to po prostu nazwa loda była, nie?
Powiem ci, że po tych pączkach też mam za bardzo słodko.
Mm.
Jak za tą cenę, nie wiem ile zapłaciłem,
I ty czternaście złotych, dlatego, bo się wyrąbałeś troszkę, bo za sztukę jest siedem złotych, a ty powiedziałeś, że chcesz na sztukę.
to
A że średni, że masz dwie gałki, to jest o pięćdziesiąt groszy taniej.
no tak, no, dostała, pięć, dostała pani pięćdziesiąt groszy na wakacje do Piotrka.
Z tym była tylko różnica, no. No, dokładnie. Ale ja myślałem, że na początek ty się wysmykał tak z tego wszystkiego, nie? Mm. Ale to super.
Bardzo mogę, bardzo mogę polecić, bardzo dobry jest, no.
Sorbecik dobry. Mm.
No i nie wiem, co tu więcej mówić o lodach, no. Jest zimny, dobry, duża porcja i tyle, no bo co?
Nie ma co. I nic więcej, no. Nie będziemy pokazywać, jak będziemy jeść cały czas, nie? Możesz włączyć
<laughs> Pokaż jeszcze tutaj moją rurę z bitą śmietaną. Bita śmietana jeszcze dodatkowo. Tego już nie będziemy nagrywać jak smakuje, bo to chyba sensu nie ma, bo to każdy wie jak smakuje. Kawałek wafla z bitą śmietaną, no. I tyle, no bo co. Oczywiście zapraszamy na TikToka,
Facebooka.
Facebooka oraz Instagrama. I pamiętajcie, zostawcie w komentarzu coś po sobie.
Dokładnie jak zostaliście tutaj, to napiszcie komentarz lody.
I możecie lody albo pączek.
Albo pączek, o.
Pączek.
<laughs>
<laughs> I oczywiście mm, coś chciałem powiedzieć, zapomniałem. No, wybiłeś mnie z rytmu, kurwa. Przepraszam.
Jak zwykle, no.
Yy, no nie wiem. A, Rafała nie ma, bo jest na wakacjach.
Dokładnie.
Ja wróciłem, teraz on pojechał niestety. Także co? No widzimy się w następnym odcineczku.
Odcinku.
Także powodzonka.